No i co? Będziesz kurwa ściągał?
No, a czemu mamy ściągać, nie?
<laughs> No ma!
Sławek, posuń się, bo ja chcę wbić się.
Gdzie chcesz się wbić? Na własnego chuja?
A Sławek, yy, lubisz sprzątać bliż, nie?
No kurwa, ej, siadaj, kurde.
Sławek,
A po co?
lubisz sprzątać bliż? Ostatnio jak ty parasol wziąłeś, ty piary? Mówiłeś na mieście.
Czekaj, jaki parasol?
Cześć.
Co mówiłeś na mieście? Że,
To duże kule, człowieku.
że parasol wziąłeś na mieście, mówiłeś.
Nie, to wersalkę.
A komu kradłeś parasol?
Jaki parasol?
No parasol ukradłeś komuś, mówiłeś.
Nie. Tylko ten, wersalkę zapierdoliłem.
Komu?
Z bramy.
Jak zbieramy?
No kurde, zapierdoliłem wersalkę, kurde.
Nie gadaj.
Na plery i wio!
I dokąd ją ciągłeś? Do Bliża? Z Wrocławia?
Nie, nie, nie. Do bramy tam, do innej.
Tak? Udało się?
A jak? Kurwa. Zaciągnąłem najpierw do siebie do bramy, później do kogoś innego.
A jak, grasz na kompie?
Jak?
Na komputerze grasz?
Nie.
Co się stało?
Kurwa, nie wiem, jak to kurwa zrobić, kurde.
Pierdolnij w monitor. Cegłą.
To.
Najlepsze rozwiązanie, nie?
Jak tylko ten napis jest, to co?
To znaczy, że monitor ma zły. Ty kurwa downie.
To ten dał się zesrał.
Tak, sam się zdziałeś.
Ej, nie udawaj głupka.
Ja nie udaję głupka.
Kłóć się z nim.
Nie udaję głupka.
A co robisz? Udajesz go.
No ty udajesz. Nie, przepraszam bardzo. Nie udajesz, nim jesteś.
<laughs> O, ale cię dojechał.
Tak.
Sam jesteś tym głupkiem, posrasz pełnym głupkiem.
Straż, kurwa, po kątach.
Ja.
Sam się zesrałeś?
Straż po kątach.
Gucio! Chodź tu!
Po co, smalcu?
Chodź tu, kurwo zaplona.
Nie muszę.
Ho! Idzie chłopak przez wieś. Przyjdzie zara? Dobra.
Kurwa mówi cześć.
Gucio, pomachaj! Brawo! Ale debil.